Dzień dobry, mamy kolejną niedzielę. Dzisiaj mamy bieg progresywny. 5 minut rozgrzewki, 30 minut biegniemy w tempie spokojnym, tak jak zawsze tam 5:01 do 5:39 i później mamy jeszcze 10 minut i tam postaram się utrzymać tempo jakieś takie 4:20 i 5 minut wyciszenia i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Także lecimy i widzimy się na statystykach. No dobra, mamy to. Chlapsko było jak nie wiem co, buty mokre, ale trening zrobiony. I takie podsumowanie tego tygodnia. Dzisiejszy bieg, teraz macie statystyki z boku lecą. W tym tygodniu mieliśmy 2 dni spokojnego biegu. Dzisiaj był progresywny bieg. No i z takich bardziej wymagających treningów to mieliśmy czwartek. W czwartek był trening 4 razy po 5 minut w tempie docelowym. I to był taki troszeczkę bardziej wymagający trening. Także to mieliśmy zrobione w tym tygodniu. Przyszły tydzień zaraz Wam cały wyświetlę z boku. A ja tu chciałem jeszcze wspomnieć jednej rzeczy, ponieważ w komentarzu kolega Adam zadał mi pytanie, co robimy w przypadku, tak jak teraz na obrazku Wam pokażę, mamy po rozgrzewce do naciśnięcia przycisk lap. I tak w sumie wspólnie zastanawialiśmy się, bo też tak naprawdę na początku nie bardzo wiedziałem, co z tym zrobić. Ja też mu pisałem, że tak naprawdę w początkowych treningach robiłem tak, że sobie przez jakiś czas 2 minuty na przykład biegnę sprintem, później jeszcze troszeczkę chcę wyrównać tętno i dopiero wtedy przystępuję do tego treningu, który jest. Ale tak naprawdę jak sobie przemyślałem to i przeanalizowałem, jakie były treningi i kiedy to występuje, to tak naprawdę to jest tylko wtedy, kiedy są takie bardziej wymagające treningi, czyli 15-minutowa rozgrzewka i ten przycisk lap to jest po to, moim zdaniem, żebyśmy na przykład, ja przynajmniej sobie robię coś takiego, że jeszcze po tej 15-minutowej rozgrzewce jeszcze troszeczkę się porozciągam. Trzeba się zatrzymać, porozciągać sobie wszystkie ścięgna. Tak naprawdę jak na początku, ja tak jak wiecie, to ja wszystkie treningi robię z samego rana i gdybym z samego rana od razu, zanim wyjdę z domu, zaczął się naprawdę mocno rozciągać, to tak naprawdę jest możliwość, mamy te wszystkie ścięgna jeszcze zastane po nocy, no możemy sobie coś uszkodzić, no przynajmniej ja to tak odczuwam. Ja wolę tak naprawdę wolno, wolno sobie wybiec, rozgrzać te wszystkie, podogrzewać te wszystkie mięśnie właśnie wolnym biegiem, po tych 15 minutach dopiero sobie ponaciągać się odpowiednio, wtedy nawet czuję taką ulgę, tak łatwiej mi się biegnie, bo czasami jest tak, że biegnę te 15 minut rozgrzewki, ale czuję, że mam takie nogi ciężkie. Jak sobie wszystko ładnie porozciągamy się, I wtedy dopiero wciskamy przycisk lap i robimy swój trening. Wydaje mi się, że to jest jakby odpowiednie wykorzystanie tego właśnie w tych treningach i dlatego to jest chyba tak zrobione, bo mówię, po jakiejś takiej analizie, kiedy to jest właśnie tylko wtedy, kiedy są takie bardziej intensywne treningi. Bo w takim przypadku, jak mamy treningi, gdzie biegniemy spokojnym tempem, także mamy 5 minut na rozgrzewkę, później biegniemy spokojnym tempem, to dalej jest takie dosyć, no to nie jest takie obciążenie dla nas, więc pewnie dlatego tego nie ma przycisku, że jakby do tego, kiedy będziemy gotowi do biegu, bo w zasadzie już jesteśmy od razu gotowi. Także takie jest, tak to wygląda według mnie i to tak naprawdę dogrywam jakby w odpowiedzi na komentarz kolegi Adama. I to by było na tyle na dzisiaj. Nie będę już objaśniał wszystkich treningów na przyszły tydzień. Mieliście je z boku, także można sobie na pauzie zobaczyć, jak one wyglądają. A my widzimy się za tydzień i zobaczymy, jak kolejne treningi przebiegają. Do zobaczenia.